Mercedes E-klasa, kupejka, czyli model C238, samochód z 2017 roku. Standardowe wyposażenie, czyli zwykły licznik analogowy, radio, audio 20, bez CarPlaya, bez Android Auto. W samochodzie będę wymieniał, modyfikował właśnie ten licznik, wyrzucamy ten stary wskazówkowy. Jak zwykle, jak na poprzednich filmach, rozbieramy całą konsolę środkową, wyrzucamy stare radio, przerabiamy instalację elektryczną, dokładamy kilka kabli, przerabiamy kilka kabli, do tego dokładamy kable do podświetlenia ramki oświetlenia do ambientu pod licznikiem, tak żeby to było jak w oryginalnym samochodzie. Kolejną rzeczą będzie dołożenie przy okazji, to jakby przy okazji dołożenie podświetlanych nawiewów, bo jak widać jest tutaj oryginalne oświetlenie ambient, ale takie niepełne. Ono jest w wersji podstawowej, zrobimy premium, czyli może ze zmianą kolorów damy klientowi. Tego mu jeszcze nie mówiłem, ale niech się cieszy. Czyli zrobimy podświetlenie ambient premium. Co? Sprzęt podłączony. W sumie kodowania mam z licznika i z radio odczytane. Mogę się powoli brać za narzędzia i rozkompletowywać, rozdemontowywać cały środek. Środek częściowo rozebrany. DP4 pracuje. Właśnie przypisuję licznik. Taki mój tam testowy, już kiedyś Wam pokazywałem, olbrzym pałek taki, ale zajmuje dużo mniej miejsca, już on jest popękany, więc go nie szkoda. To jest taki do testów. Tutaj <clears throat> środek mamy już rozkręcony, radio wymontowane, tam leży stara jednostka. Niektóre kable podpinane, za chwilę przerabiam instalację. No i co? I wyciągam tą konsolę środkową, która też jest potrzebna, łącznie z nawiewami bocznymi. Tu mi już się zrobiło na 100%, czyli licznik chyba już się przypisał, ale to zaraz sobie włączę zapłon. No i co? Poza tym robota, jak robota idzie powolutku, powolutku do przodu. W samochodzie Armagedon, wszystko rozkręcone, nawiewy powyciągane, konsola środkowa też już jest wyciągnięta, rozebrana. Stare nawiewy wylatują, te były stare.
Te są nowe, albo na odwrót, nie wiem, nieważne. Te są stare, ta tu jest nowa. Za chwilę to będzie montowane. Przeciągamy instalację później. Przeciągamy instalację do tych nawiewów zewnętrznych. Z tamtej strony też jest wymontowane i po złożeniu konsoli środkowej mogę już praktycznie górę składać. Zostanie później tylko przerobienie tutaj instalacji i schowka całego w celu podłączenia radia i dociągnięcia też przewodów do tylnych nawiewów. Dobra, składam sobie konsolę. Instalacja do ambientu już została pociągnięta, poprzekładane są kable. To jest dioda od tej lampki. Konsola założona. Wjechałem do garażu, żeby to pokazać. Nawiewy świecą, zresztą widać ładnie. Nawiew wewnętrzny, zewnętrzny też dioda świeci. Doprowadzona instalacja do ramki oświetlenia pod licznik. Jak widać, 4 diody świecą, bo to też nie jest takie oczywiste w niektórych przypadkach, jak jest źle przerobione, świecą tylko dwie. Różnie, czasem dwie prawe, czasem dwie lewe, czasem dwie górne, czasem dwie dolne, ale jak widać tutaj 4 świecą, czyli cały kompletny licznik będzie podświetlony. Także górę mogę już składać całkowicie na gotowo. Montuję licznik ten, który był doprogramowany. No, także odpinam ramkę, podpinam ją pod licznik i składam górę, po czym biorę się już za samo podłączenie radia, bo instalacja do tylnych nawiewów też jest już podłączona, wystarczy ją tylko przeciągnąć i tu wpiąć. Dobra, kończymy górę i mogę wyjechać z garażu. Tak jak mówię, wjechałem tu tylko po to, żeby było ciemno i żeby było widać efekt podświetlenia. Tylny panel też już przezbrojony, tylne nawiewy. Instalacja dociągnięta. Złączę od zapalniczki. Wystarczy mi to wszystko tylko zamontować za chwilę. Składam ten tylny panel i później pokażę, że on też świeci jak należy. Licznik zamontowany, instalacja przerobiona, radio także już wsadzone. To są kostki tam od tamtego, od zegarków i tych innych. Joystick podłożony na sztukę mój. Testowy na przedłużonym kablu. O, tak to mam. Mogę go podnieść bardzo wysoko, bardzo przydatny do napraw. Oryginalnie kable są bardzo krótkie. To jest taki mój warsztatowy. Wszystko porobione, odpalamy samochód.
Radio działa. Jeszcze folia na wyświetlaczu, dlatego taki matowy jest ten obraz. No i wyskoczyło zabezpieczenie antykradzieżowe. Radio jest jeszcze niedopisane. Uruchamiamy kamerę, kamera działa, ale oczywiście w trybie małego ekranu. Także trzeba ją też przekodować. Tam widać co nieco stoi na podwórku. To do zrobienia. No i co? I całe, trzeba dopisać jeszcze całe wyposażenie auta, które tu się znajduje w tym samochodzie pod te radio. Później przetestować CarPlay, Android Auto, bo to też będzie uruchomione. Rozjaśnię trochę może ten ekran. Nie jest winno, dobra. No dobra, tyle. Idę odblokować radio, idę je zakodować z pozycji komputera i później potestujemy wszystko, czy wszystko gra jak należy. Tunel środkowy mam już złożony. Wystarczy tylko przykręcić tutaj tą odblokowywacz. Wszystko ładnie działa. Asystenty, nie asystenty, wszystko jest zaprogramowane. Przebieg jest. Tu menu po prawej stronie także się zmienia. Android Auto i CarPlay, wszystko działa. Tego klient nie miał oczywiście na tych małych nawigacjach tego nie ma. Podświetlenie już wcześniej pokazywałem, że świeci. Także wszystko. Składamy tylne podświetlenie też świeci. Zostało tylko przykręcić to tą, no, jak to się nazywa? Nieważne, <laughs> ale wiecie, o co chodzi. Brakuje słów. No i tyle. Kolejna upiększona kupejka. Także szerokiej drogi.